Witam Cię serdecznie, Agnieszka Przybysz, Coaching Institute, autorka Przyciągnij Miłość i Przyciągnij Sukcesy z Pasją oraz innych publikacji, między innymi Sięgnij Gwiazd, Praktykuj Sekret, pięć zasad formułowania celów i jak uniknąć największego błędu. Zanim jednak opowiem Ci, czym jest wizualizacja, pamiętam, kiedy po raz pierwszy zaczęłam świadomie moją przygodę z wizualizacją. Dlaczego mówię świadomie? Ponieważ od dzieciństwa każdy z nas wizualizuje. Wizualizujemy sytuacje, ludzi, zdarzenia. Natomiast moja świadoma przygoda z wizualizacją zaczęła się w Nowej Zelandii, gdy dostałam od znajomej małą kasetę z nagraniem wywiadu z autorką malutkiej książeczki. Czym jest zatem wizualizacja i dlaczego nie zawsze działa? Jak myślisz, dlaczego nie zawsze działa? Odkryłam, że brakuje bardzo często wizualizacji emocji i uczuć. Twoje wrażenia, odczucia bądź też wizje kończą się na zwizualizowaniu w Twoim umyśle. Natomiast nie ma w nich paliwa. Tym paliwem są między innymi emocje. Oraz bardzo często brakuje inspirujących działań. Nie wystarczy tylko i wyłącznie wizualizować. Trzeba podjąć działania. Zatem jeżeli chcesz, aby Twoja wizualizacja była skuteczna, przynajmniej nie popełniaj tych dwóch podstawowych błędów. Dołącz do swojej wizualizacji emocje, uczucia oraz włącz inspirujące działania pod wpływem Twojej wizualizacji. Przygotowałam dla Ciebie wizualizację, tym razem trochę inną niż zazwyczaj, ponieważ jest to wizualizacja do obejrzenia. Być może znajdziesz w niej miejsca, sytuacje, w których Ty chciałbyś się znaleźć. Życzę radosnego oglądania.
Posłuchaj gratis fragmentu krótkiej wersji wizualizacji C D Sięgnij Gwiazd w linku poniżej. Praktyczne narzędzia audio znajdziesz też na stronie w serwisie w w w kropka agnieszka przybysz kropka com ukośnik produkty. Jakie będą Twoje inspirujące działania po obejrzeniu tego wideo? Oto co napisała Alicja. Dałaś mi kilkanaście minut szczęścia. Podarowałaś mi to, czego nie odczuwałam od kilku lat, a w ciągu całego mojego życia kilka razy. Od roku próbuję medytować i afirmować. Piszę próbuję, bo nie jestem przekonana, że robię to dobrze. Właściwie teraz, po wczorajszym ćwiczeniu z płytką Sięgnij Gwiazd, już wiem, że robiłam to nie tak, jak należy. Pozostawiałam obrazy na poziomie umysłu. Wczoraj po nagraniu nie tylko zobaczyłam, ale zobaczyłam i poczułam. Łzy cisnęły mi się do oczu. Łzy szczęścia. Szczęście, które czułam w całym ciele. Obrazy, które sobie przedstawiałam, wizualizowałam już dziesiątki razy, ale takich wrażeń nie miałam. Czułam miłość, którą mam w sobie i czułam miłość emanującą od moich dzieci, ich partnerów i czułam miłość do mojego partnera i jego miłość. Wielokrotnie wyobrażany dom był po raz pierwszy cały pełen ciepła, miłości, szczęścia, radości. Czułam spełnienie. Widziałam i czułam szczęście. Twój ciepły głos przeprowadził mnie od wymarzonego domu z kochającą się rodziną, przez wymarzoną pracę, po spacer z partnerem skalistymi ścieżkami wybrzeża Hiszpanii. Dałaś mi kilkanaście minut szczęścia. Podarowałaś mi to, czego nie odczuwałam od kilku lat, a w ciągu całego mojego życia kilka razy. Dałaś mi nadzieję, że może być inaczej, że warto pracować nad sobą. Otworzyłam się na ludzi i świat. Wczoraj dzięki Tobie sięgnęłam gwiazd. Dobrze, że jesteś, Alicja. Ania napisała: pozwalasz poczuć, że człowiek sam swoimi myślami, obrazami, emocjami, jakie mu towarzyszą, tworzy swój własny świat, czyli ma wpływ na swoje życie. Czuję, jak Twój anielski głos prowadzi mnie do gwiazd, napisała Barbara. Powiem po prostu, jest to fantastyczna pomoc przy realizacji jakiegoś celu, marzenia. Ktoś, kto przeczytał książkę Sekret, na pewno ma wiele ochoty do pracy. Niestety książka nie podaje konkretnie żadnej techniki. I tu idealnie pomaga nam pakiet Agnieszki Przybysz. Sięgnij gwiazd, praktykuj sekret, napisała Maja Marciniak. Dziękuję Ci, Agnieszko, za wspaniały pomysł, za Twój spokojny głos. Dzięki Tobie praca nad sobą jest przyjemna i mogę ją stosować, kiedy tylko zechcę. Może to śmieszne, ale płyta jeździ ze mną wszędzie, napisała Maja. Zapraszam na warsztaty Przyciągnij sukcesy z pasją, kariera lub biznes z pasją, gdzie dowiesz się, jak osiągać swoje cele skutecznie.